No i siemanderko, ostatni mój zakup. Tak jak już wam wspominał na poprzednim filmie, 60 kg kabla 25 mm kwadrat. No i zaczynam go pomału przerabiać. Rozciągnąłem sobie tutaj trochę kabelka, no i będę używał do tego celu mojej starej, długodystansowej korowareczki. Tak jak widać, kamienie już założone, także niezwłocznie włączam aparaturę i zaczynam korować. Tam w niektórych moich komentarzach piszecie, że pracuję w Islandii. Otóż w Islandii nie pracuję, pracuję w Norwegii. <laughs> Co do zarobków to tak, jak najbardziej, potwierdzam. A jak przyjeżdżam do domu, bo pracuję w systemie 2 na 2, 2 tygodnie pracy, 2 tygodnie wolnego, to powiedzcie, co ja mam tu robić w tej domu przez 2 tygodnie. Jeździć po świecie nie chcę już, bo mam dosyć tego. Wolę sobie coś takiego porobić, co lubię. A że przy okazji mogę sobie trochę jeszcze zarobić na paliwo do samochodu, no to zarabiam. Także konstruuję o tego typu właśnie machiny dla własnych potrzeb. O, pięknie idzie, samo sobie ciągnie. Rozcina kabelek na dwoje. Zaraz wam pokażę, jak to będzie schodziło. Wezmę tylko postawię kamerę w statywie. O. I niech sobie maszyna sama niejako obiera kabelki. A ja jej tylko będę zapodawał. A ona sobie z tym kablem poradzi. Metr po metrze, metr po metrze. I będzie praca zrobiona. Tak bym siedział, kurczę, przed telewizorem, obrastał w tłuszcz, którego i tak mam za dużo. A tak sobie spędzam czas, kurczę, na skrobaniu kabelków. O, jeden kabelek gotowy. Wkładam następny, a tego od razu obieram.
I tak właśnie kabelek za kabelkiem idzie bezproblemowo, szybko. Jedyne ograniczenie to jest to, <laughs> że jest mało kabli. Tak to proszę bardzo. I parę groszy zarobione. Jestem ciekaw tylko wydajności tego kabla, bo nie ma tutaj tego zewnętrznego grubego pancerza, jest tylko jeden pancerzyk, a więc myślę, że może na poziomie 60%. Nie chcę na razie tutaj tam gdybać, ale tak właśnie myślę. 60% wagi kabla to będzie aluminium. Maszyna dobrze wyregulowana. Fajnie przecina. No. O. I kolejny kabelek do obrania. Tak jak już mówiłem, kupuję je po złotówce za kilogram, a sprzedaję po 8 zł za kilogram. Na ostatnim filmie miałem 328% zarobku. Także myślę, że to jest całkiem niezły wynik. A takich zakupów nieraz mam w miesiącu 1, 2. Także zawsze parę stówek wpadnie do kieszeni i nie muszę siedzieć przed telewizorem. To jest dla mnie najważniejsze. Sobie sam skonstruuję maszynę, a potem ona na mnie zarabia. To jest piękne w tym wszystkim. O. Kolejna paczuszka. Myślę, że około pół kilograma do puchy. No i walka trwa. Już mam tyle ubranych kabli. Tutaj jadą kolejne. No.
Ładnie rozcina. Samo wciąga. I pomału jakoś to tam idzie. O.
No i tak to właśnie idzie, ta moja tutaj robótka. No i tak, oskrobałem wszystkie te swoje kable. Całe te 60 kilo, dało tego tyle. A ile jest tutaj kilogramów, to zobaczę dopiero na skupie. I was poinformuję, jaka jest wydajność z tychże kabli z małą ilością tej całej okładziny czarnej niejako. Myślę, że będzie na poziomie około 50%, a czy tak rzeczywiście będzie, no to zobaczymy. Ja liczę na to, że tu będzie około 30 kg. Jeżeli będzie mniej, będę rozczarowany. Jeżeli będzie więcej, będę zadowolony. Także jadę na złomowiec i sprzedaję. No i tak, dojechałem na złomowiec i zaraz będziemy ważyć. Zobaczymy, co tutaj, kurczę, mój kolega Kamil ma na podjeździe, na wysypisku. Sprawdzimy dogłębnie, może coś mi tam się przyda. No i tak, dobra. Tu tylko podjedzie ten samochodzik i zaraz ja wjeżdżam i będę ważył swoje mamelinium.
No i proszę bardzo, tak jak liczyłem, równe 29,90, czyli 30 prawie kilogramów z 60. <laughs> Także jestem przeszczęśliwy. Jeżeli filmik się podobał, dajcie subka, dajcie palka w górę. No i siemandero.